Gitara, priwiet widzowie, dzisiaj będziemy, yy, będę szkolił chłopaków na piłkarzy, tak? Tutaj proszę, Jalantajs.
No to nie mieliśmy grać w przeciwnych drużynach?
Będzie, no przecież będziemy, będę was szkolił na piłkarzy, tak?
A, będziesz szkolił, będziesz szkolił przeciwników, okej.
A to szko- to jak szkolić przeciwnej?
Po prostu was będę walił w dupę w piłce nożnej, tak jak standardowo bywało zawsze. Dziękuję bardzo.
Aha.
To ja chcę mieć ksywę Cristiano Ronaldo, bo gram z Cristiano
Możemy...
Czyli, czyli
Ronaldo.
Ale tak wyglądasz w sumie jak Cristiano Ronaldo.
zasady są takie, jak Iwan wygra, to w trójkę wydajemy dziesięć złotych, żeby mu kupić paczki do Fify, a jeśli on przegra, to kupuje nam Fifę i dziesięć paczek.
To kupuj I G klasę, okej?
I dziesięć procent z paczek.
Pasuje.
Dobra, dobra, nagrane, nagrane, nagrane.
<laughs> Dobra, mamy to.
Mam trzech świadków, pamiętaj, umowa została zawarta słownie.
Jest zawarta i możemy przejść do meczu tym samym. Dobra, dobra.
Dobra, dobra, pięć cztery, dawaj, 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 no dawaj ze mną, no!
Dawajcie, dawajcie. Da, a odpajdana, opajdana, dawaj. Pa.
O, co to za L G B T piłka? A to...
Nieważne, nie pytaj.
Krycha, ja go blokuję. Dostał kosę.
Dobrze, dobrze, dziewięćdziesiąt pięć, brawo.
No co za...
Patrz, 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 patrz. O, w dupę. W dupę słonia, w dupę.
Tam...
O, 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 o! Jo!
Dobra, wybite, wybite, wybite.
Python.
No co to ma być?
No.
No ten blokuje mordą!
Nie, Rainbow tęcza, Rainbow tęcza.
Rainbow tęcza, ty jesteś Rainbow.
Rainbow Dash, oh fuck.
Klacz! Klacz!
Dawaj Mati, dawaj Mati!
Czekaj, blokowałem go.
Dośrodkowanie! Dobra, gdzie to jest? O, wpytę.
Rainbow Dash.
Czekaj. Gdzie jest
Nie,
Da, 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 da,
piłka?
Rainbow Dash!
da, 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 da!
Gol! Gol!
Nie!
Nie!
Ja
Ty,
Angames,
Bam!
pier...
Angames, Angames, gol, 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 gol!
Jalantajs tam strzelił lewą nogą.
Dobra, dobra, trzeba im to kraść, czekaj, trzeba im to kraść teraz na espie.
Jalantajs strzelił lewą nogą.
Dawaj, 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 pyk! O cholera, przepraszam cię bardzo. Dobrze, dobrze, pyk! O, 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 o!
Dobra, dawaj, dawaj!
Lobikiem, lobikiem.
Dawaj, dawaj! O, o, dośrodkowanie!
Dawaj Mati, podanie!
Jezus, jak dobrze!
<laughs> Jest.
O nie, coś ty zrobił!
Patrz, patrz!
Coś ty zrobił!
Jak Szpakowski!
O, o, gdzie ta piłka?
Ty Python jak Szpakowski! Python jak Szpakowski.
Odejdź!
Dobrze, dobrze, w dobrą stronę, w dobrą stronę.
Odejdź, nie! Ale lipa, nie!
No nie, co?
O, <laughs> o, trochę, trochę jak w Wielkiej Brytanii przez przypadek.
Dobrze, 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 dobrze! Dobrze! Nie ma, nie ma kartki, nie ma kartki!
Dziadygi!
Nie ma kartki!
<laughs> Nie ma sędzi, nie ma sędzi.
Nie ma sędzi! Gol! Dawaj! Nie ma sędzi! Sędzia Kalusz.
No...
Sędzia kaput... No nie ma wbijania nożów!
Dobrze, dobrze, dobrze!
Nie.
Dobrze! Dobrze! No co za chuj!
Nie, no zaraz leci tysiąc H P, tysiąc H P.
Gdzie jestem? Nie ma żadnego tysiąca H P.
O!
Nie, dobra.
Wybili sami, wybili sami, dawaj, dawaj Mati!
Jest, wybiłem mu, patrz, obrońca do
Nie, no ktoś mnie...
Dawaj.
końca, kiedyś byłem obrońcą.
Gówna psiego. Pa, pa, to środko, dawaj!
Nie.
No, no nie mogę, ty krycha, to w takim momencie!
Nie. Obrońca, obrońca! Ej, to jak to? To w plecy... Aha, bo w plecy zabijasz na raz.
No co?
No.
Ham! Pierdolony.
Dawaj gola, dawaj! Pusta puda! No nie, no wrócili!
Co za kapuściane.
Nie umiesz... Nie no.
Dawaj, dawaj, dawaj! Rachunki kibiców!
Dawaj! Jest!
Dawaj, dawaj!
Dawaj, dawaj!
Nie! Nie! O nie! Nie! Dobra, zostaw!
Wie.
Kur...
Zostaw!
Podanie!
Podanie.
To za dziadygi.
Dawaj, gol!
Nie.
Gol! Gol!
Chłopaki tutaj grają na wspomagaczach.
Mówiłem, pierdolony war! Dawaj war, kurwa, nie denerwuj mnie.
<laughs> Chłopaki grają na wspomagaczach.
Zostaw!
Ej, no tu.
Zostaw! Kop, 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 dobrze!
Dawaj, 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 Mati!
Pu, dobrze! O nie, klepią mnie w plecy, dobrze!
Takie kurwy to są.
A.
Odejdź! O, nie, to pistoletem, ej, faul, faul, nie wolno! Na...
Ty faul, ty po faulu gadasz coś?
Faul, faul.
Gdzie jest piłka? Ty.
Dawaj. Dośrodkowanie. Dobra? O nie!
No.
O nie!
Dawaj, Javelin, błagam.
Nie ma.
Ty, bo...
Co pistoletem? Co pistoletem?
Powiem ci tak. Ja już bym tu dziesięć bramek miał.
Jaki pies!
Oj.
Co, gdzie jest piłka? Gdzie jest piłka? Jest piłka! Dobra, gramy, gramy, gramy!
Dawaj, dawaj!
Gramy dopóki piłka w grze. Nie!
Za tobą, za tobą.
Nie! Dobra.
Dobra.
Pyk! Pyk, wybite.
O!
Pięknie, lewą nóżką.
Pyk!
Dobra, Neymar, pa. Pu. Ładnie.
Jaki Neymar, gówno.
O! Ty, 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 ty,
Lewo.
Neymar Junior,
ty, ty.
Zostaw mnie!
Neymar Junior, pa. O kurna, pogubiłem się w zeznaniach.
Dobra?
Brawo,
Super zagrałeś, super
Rzeczywiście.
Karol, dziewięćdziesiąt pięć.
zagrałeś. Jest git, jest git. Dobrze, bramka pusta!
Nie no. Z...
O kurwa!
Jest! trzy zero!
Ej, nie no, nie wierzę w to. To, to przecież
Dobra.
trzy do jaja, trzy do jaja.
to są odpały jakieś, nie?
Chłopaki, jeszcze macie siłę grać?
Chyba ktoś, chyba ktoś powinien noże wyłączyć.
Ej, wracaj, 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 nic się nie dzieje. Noże są zajebiste.
Ale Iwan stoi w miejscu.
Iwan się, Iwan zaraz
Czekaj, czekaj.
O!
sprawdza. Ej, zostaw mnie! Ty, on mnie dźga.
Gdzie tu piłka?
Nie wiem, ale on mnie dźgał.
Zaraz sprawdzam komendę na zdrowie.
O! O!
A.
Komenda na zdrowie zaraz wleci.
O!
Jakie zdrowie, nie masz...
Uważaj, Mati, uważaj! A nie, ty, Mati!
Javelin.
Oj, oj, oj. Nie no, te kosy trzeba wyłączyć.
No! Jak mnie
Nice! Mamy
Trzeba
zablokował!
Cristiano
wyłączyć,
Lekko.
Ronaldo!
trzeba,
O!
Odrabiamy, odrabiamy.
trzeba te kosy wyłączyć.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, Mati, patrz.
Patrz.
<clears throat> Lecisz z piłką, dawaj.
Poza ciulas.
Kupiaj.
Dawaj.
Kurwa.
Dobra, dobra, mamy piłkę, jest git.
<laughs>
Dawaj, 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 odbij do mnie.
No gdzie ty jesteś?
Pięknie Neymar.
Dawaj, spowalniam go! <laughs>
<laughs> Zostaw! O ty!
No kurwa.
Dobra, dobra, dobra. Hop.
Ja p***.
No dawaj szybko!
Dwa.
Podanie!
Oni używają zakazanych technik.
Dobra, szybko, no ja zabijam ich w kółko, no!
Nie mogę.
Dobra!
Że.
To jest
Że.
Dawaj, dawaj!
unfair, fest.
Dawaj, dawaj!
Dobra.
Sneaky Rushers.
O, czemu ja mam takie, ej, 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 co za slow z pistoletu? Pistolety są nielegalne!
Tak?
Ty, dobra, czekaj, bo są zamieszki kiboli, zamieszki kiboli, zamieszki kiboli są!
Powiedz to Jalantisowi.
Ty, pyk, petardo!
Dawaj, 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 Mati!
Pyk, dawaj, pyk, walczymy!
Ale, ale podanie do Iwana. O, o, o!
Pyk, walczymy! No gdzie ty jesteś?
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj dziewięćdziesiąt pięć.
Dobra.
A.
Kuj mnie. Ej, nie, no masz przejebane teraz, nie?
Dobra, kop, kop gola, kop gola. Czekaj, ja to ratuję, ja to ratuję. Nie! O cholera.
O, o, o!
Wow, wow, nie! Uh, dobra, wybicie.
Dobra, dobra.
Uh, gdzie to? O, o nie, dziewięćdziesiąt pięć pod nogi.
Ej, w pi... W pi... mam tę piłkę teraz, nie?
Uh.
<laughs>
Dobra.
Jesteś łamany.
Zamieszki kiboli. Zamieszki kiboli, to się dzieje. Pod Krakowem gramy.
Pod Krakowem gramy.
Czekaj, czekaj. Jurek, nie kop. Dobra, on przeleciała górą.
Jurek Owsiak!
Co to za...
Dobra, spierdzielaj, ziomek.
Nie no.
Niestety, sorry.
Dawaj, dawaj, dziewięćdziesiąt pięć.
O, P, T, P. Dobra, tu, ta, ta, tu, ta.
O!
Spierdzielaj, ziomek. O, no i nie ma mnie. Wskakuję, wskakuję, spokojnie.
Gdzie ta piłka?
Jestem, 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 jestem. Jestem szybki przeszczep. O, jak wystrzelił!
<laughs> Z armaty.
Dawaj, dawaj!
On ma jakieś kurwa hitbox. No posuń się kurwa!
Armaton.
Nie no.
Pyk!
Armaton jeden dwa trzy P L.
Nie, ale obronił! Ale obroniłeś!
O! A!
Czyli...
A!
Dawaj, gitara priwieta.
O nie, wystrzeliłem źle.
Nie no kurwa.
Wystrzeliło źle. Soczek źle poleciał.
Ole dribbling, ty. Niczym Leo Pepsi.
O, ale by była! Leo Pep!
Ej, Krystian, ale ci wpierdolę zaraz, nie?
No walczy, no wa, ła, one tap! Ej, nie wolno one tapów! Ty gola trafili, bo się zacząłeś bić.
No.
Jezus Maria, ameno.
No nie mogę,
Się zacząłeś
Cristiano.
Robimy to.
bić!
no. Nie możesz umierać, nie możesz umierać, Mati.
Ale to ty, jak, jak Karolek mi normalnie plecy przedziurawił.
<laughs> Normalnie.
Jakbyście kosy nie użyli, to jest egzekucja, nie?
Stary, stary styl londyńskiej kosy po prostu.
O,
Nie no, jak on mnie smyra no, nożem po nosie.
O.
spierdzielaj!
Nie no,
Dziadu!
O, dzięki.
kur...
Czaczki.
Krzysztof.
Śmieciu!
Ale on one-tapuje wszystkich. Z kim ja gram? Ja gram kurde z... O, o, ja odwróciłem się plecami!
<laughs> Prawie tak.
A ty pewnie to wykorzystałeś.
Dawaj, nawet...
O, bo...
Pyk! A, pyk! O, ale cię ogrywam! K***a!
No
To ty piłkarzyka
Pa!
właśnie, chyba nie.
chcesz ograć?
No, gra... O nie, bo tam Karol był. Ej, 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 ej!
Ja mam orientację w takich rzeczach.
Ta, no orientację.
Popatrz, no dawaj.
Ty masz orientację jak, jak ta piłka.
No dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Dobrze, dziewięćdziesiąt pięć.
Podanie, Mati!
Dobra.
Leć, leć!
Nie, nie ma co, nie ma co, bo mnie próbuje <laughs> obejść.
Aj, złapał! Ej, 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 ej!
Dziadyga.
Dopiero kibol wlazł na boisko. Ty, co ty robisz?
Nie wolno.
Dobra, szybko.
Kupię, żeby plecy walnąć.
A nie! O, pyk!
O nie.
O, ty chuju. Karmazynowy.
Ty jesteś ciulas.
No odejdź!
O, dawaj, jest do domu. Dobra.
Ciulas orzeszek, raz, dwa, trzy P L.
Dobra. Dobrze? Ja się te, wiedziałem, że za mną biegniesz, nie?
Dobra.
Dobra, dobra, dobra!
Aha, wyszła.
Dobra, dośrodkowanie!
Nie mogę.
Ej!
Dośrodkowanie!
Mati!
Ej, nie!
Ja na pustą.
No jaka kurwa!
No!
Ej, on strzela w piłkę!
Kurczy syny. Nie strzelałem w piłkę.
Takie k***.
Gdzie to jest? Gdzie to jest?
Jolantajsa.
Gdzie...
Cześć, szybko, slow!
W dupie twojej.
Nie no.
Dobra, dawaj, dawaj. W dziewięćdziesiąt pięć wychodzimy z tym.
Jak ona się wybiła tak, co?
Walczcie, walczcie, walczcie! Anka, Messi, Anka, Messi, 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 gol, gol, gol!
Dobrze, Mati, dobrze!
Matko jedyna, dobrze, ale gol, ale gol, ale gol, ale gol, ale was, ale was, kurwa!
Nie mogę.
Nie no, sito
Porobione.
To gol był?
jak chuj. No tak.
Gol był, no wiadomo,
Aha, nie miałem dźwięku
Sito,
wiadomo.
żadnego.
Ktoś zaraz będzie kupował FIFA i paczki.
sito, sito, po...
W ogóle powiem...
No, G-klasę.
Nie, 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 ten mecz się w to nie wlicza, zaraz pozmieniamy.
Ej, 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 ej! Próbowałeś, próbowałeś, widziałem, jak mi głaskałeś plecy nożem.
<laughs> W twoich oczach.
On mi głaska plecy. Odejdź, kurde. Kibole, kibole mnie atakują.
Dziadu.
O, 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 o.
O, Mati!
Czekaj, przepraszam cię. One v two, one v two, dam radę.
Dawaj, dawaj, Mati, piłka za tobą mi!
A, dobra, dobra, dobra.
Dawaj!
Spokojnie, to jest spotkanie kiboli.
Nie wiem, jak to weszło.
Kurwa
Dzięki, Iwan!
Ale czemu ty się cofasz?
mać!
No kurwa, gruby to na bramkę.
No bo kosę mi chciał bić, kosę mi chciał bić. Czekaj, muszę zobaczyć komendę na H P.
<laughs> Od przodu!
Dobra, już mamy, wyrzucamy kosy za ten, wykandziara.
Ja chcę tylko powiedzieć, że to był wynik.
Kosy? Jak chcesz rzucić kosy?
Nie, karambita nie wyrzu...
Normalnie.
No wyrzuciłem karambita, no ale...
To był wynik jak Niemcy Brazylia tej w czternastym.
Normalnie.
No siedem jeden, no przecież to jest egzekucja.
<laughs>
Ej, chce ktoś karambita pożyczyć? Masz kier.
Nie używajcie tych kos.
Dzięki.
Wyrzuciłem swój nóż jakby co.
No ja mam twój nóż. <laughs>
Z blokiem można, to tym możemy się slowować.
No miałem swój nóż wyrzucić, więc go wyrzuciłem.
Dobra, dobra, bez noży, tak?
Dobra, dawać, no.
Ale to poza mapę wyrzućcie, ej, poza mapę wyrzućcie.
No to wyrzucam, ja wyrzuciłem.
Skąd nagle jest tyle tych pistoletów?
Ale nie, to trzeba...
Co tu się dzieje?
No bo nikt nie...
No bo się wywalaliście.
Wyskoczcie za mapę i wyrzućcie,
A to
Aha.
wyskoczcie za mapę i wyrzućcie.
czekaj, M P restarta walnę.
Nie, trzeba za drzwi, trzeba za drzwi, trzeba za drzwi.
Restarta walnę, bo wszystkich pistoletów tu jest piździec.
Dobra, no. Dobra, chodźcie, wyrzućcie tu, wyrzućcie tu, chodźcie, wszyscy wyrzucamy. No nie tu, tylko ładnie ustawcie, k***a, szatnia jest, tak?
Wszystko wyrzucone. To ładnie ustawcie. Ty szat nie widziałeś.
Szatnia jest, patrz.
Ty szat nie widziałeś.
<coughs>
Kładziesz na ładnie na biureczko i tyle. O, pyk, pyk.
<laughs> Ej, tu nutkę chyba można w ogóle puścić.
Mhm.
Można?
To pójść coś.
Poczekaj.
Jakieś joga bonito, ty.
Ogarnięto, ale masz rączki. O, kawaii, Mati, kawaii.
Słyszycie coś?
Kolejny ja.
Kawaii.
Ty, no, coś...
Nie, bo prawa mi wdupi za to.
To wyłącz.
No przecież sam sobie to włączyłeś.
<laughs>
Dobra.
Pierdziele. Myślałem, że jakieś takie, wiesz, utworki powalone.
Dobra.
A, nie mamy pistoletu, żeby włączyć.
Dawaj się.
<laughs> Czekaj.
<laughs> Ej, podniosę kechy.
<laughs> Dobra, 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 no.
Dobra, no daj, Eddie. Już dałeś? Dobra, my też mamy.
Kurwa.
Rewanż.
Nie wyrzucisz tak, musisz przeskoczyć.
Wyrzućcie.
Muszę przeskoczyć, no.
Dobra, o, czekaj, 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 czekaj!
Dobra. Widzowie,
Ej, wyjdź za
Gramy!
teraz ty...
koło, ty nie...
Ej, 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 piłka jest za mała. <clears throat>
No.
O.
Co ty robisz?
Gówno! Samobój jeden zero, jedź was.
No jak kurwa oszuści?
<laughs> Jak wy biegacie?
No wyjdź za koło, ty nie wiesz, jak piłka działa.
Pier...
<laughs>
ziomek. My zaczynamy,
U,
Śmieć.
gospodarze zaczynają.
o, dobrze.
O, ale teraz lata ta piła, ty.
No, ta piła teraz. Pyk! Pyk, się boisz teraz? Ty, o.
Nie, Javelin, nie.
Dobra, chill, chill, patrz, zabrałem do się... O kurna.
Kurna chata, dobra.
Pojawił mi się Jalantajs tutaj.
Dobrze?
O!
Nie, nie dobrze, co ty odjebałeś?
Widzowie.
Co ty odjebałeś?
Mati, co ty? No a czemu ty...
Co zrobi Pajzonik?
Z...
Uwaga, co zrobi Pajzonik?
Czemu do mnie?
Dobra, dobra, dawaj.
Wykopał
Dobra.
Dobrze.
piłeczkę z pola karnego.
Pyk! No i przegrałem.
Proszę, Neymar, żona, Joga Bonito.
O, żongla, co?
Jaka żoga?
Joga Bonito.
Żonglujesz bonitą?
Żongluj bonitkami z Biedronki, chłopie.
Dobra, dobra, tutaj
Dobra.
Bonitki są... Ej, bonitki są zajebiste ciastka, stary.
proszę bardzo.
Ale
Pyk!
Nie no, ona leci za
że...
Pyk!
mocno.
O!
No, oj.
O nie! Za słaba ta piłka!
Oj.
Kurwa, tak się starałem!
Karolek we mnie napierdziela.
Kurwa, kto pompował piłkę do kurwy
O.
Dawaj, dawaj.
jebanej?
A kto nie pompował po przegranym challenge'u, powiedz mi.
Nigdy nie było takiej sytuacji.
Jest, Pajzon samobój!
Ej, co?
Ty wbiłeś, no.
Jaki ty jesteś
Nie, ja byłem tu!
Pej!
słaby!
Ja byłem tu!
Ja nie wiem, jak ona, ja nie wiem,
To ja...
Jaki?
jak ona się tak odbiła, naprawdę.
Ej, kurwa, to ja strzeliłem, zamknij p***, jaki
<laughs> Ale,
Strzeliłeś.
samobój.
ale Pajzon dobił se do bramy. Nagrane, nagrało się.
Dobra, nie działa, nie działa ta piłka jebana, przysięgam.
Lekko, łatwi są.
Łatwi są.
Łatwiej, nie? Nagle nie ma no, nożów.
Kurwa, przegraliście pięć dwa, co wy gadacie?
Nie ma nożów.
No bo kos nie można używać, teraz można. Teraz będzie egzekucja.
To się... No, proszę, jaka piłeczka leci. Cristiano Pepsi w formie Manchester United dwa tysiące osiem.
Cristiano Pepsi, no i dobra.
Ta piłka odbija się tak, jakby miała raka.
No bo ma
No.
Christi...
lekkiego, no.
Cristiano
Przecież wy kurwa macie zero pingu, skurwysyny, to nie fair.
Ja... O, <laughs> zero pingu, całe życie na Jalantajsa.
D...
Założył serwer jakiś Kazachstańczyk, kurwa, z downem.
Prawda, prawda?
Dobra.
A kurwa.
Co myślisz, że mnie ograsz?
Haha.
O, kurwa, no tak gramy i to jest nie fair! Kurwa, no przecież gram jak Bóg jebany.
No zawsze, przela- zawsze przelatuje przez nich piłka, nie?
Przecież...
Chuj wie,
No właśnie.
Znaczy, prze- przepraszam, przez nas zawsze przelatuje piłka.
o co chodzi. No przez nas, no. Kurwa, wyp***aj stąd.
Dobra, ładnie.
Ej, sorry.
Okej.
O, jaja.
Proszę bardzo.
Będzie...
Aj,
Mam, mam,
Nie będzie.
nie!
mam, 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 mam.
Miał być strzał jak Cristiano.
Miałem.
No i gdzie jest ta piłka?
O!
O, jest.
Z przodu, z przodu.
A jak Cristiano, to jedynie włosy były ułożone tak naprawdę.
No widzisz, zawsze przelatuje przez nas ta piłka, o!
No jak?
Nie wiem, o co chodzi.
Przecież odbiłeś, kopiesz. <laughs>
To Karol odbił, a nie ja.
Bo ty ma...
No czemu przelatuje? No bo on ma kurwa zero pingu.
No...
Ale
Tak,
Ludas.
jesteście łatwi.
z ringu. O, w dupę słonia.
Dobra, gramy, gramy, gramy. Gramy dopóki
Dawaj, bo to jest do
No widzisz, zawsze
piłka w grze.
trzech. To jest do trzech.
odbija, zawsze odbija w naszą stronę, nieważne co zrobisz.
No. Elf, elf, elf. Macie kurwa stronę piłki, śmiecie. Przegrywacie, kurwa.
A, no, no, zdecydowanie, nie.
Jebas!
Nagle nie ma
Jebas!
No i zobacz, znowu, znowu, zobacz.
nożów. Nie ma nożów.
Jebać kurwa!
Oj, patrz i znowu, widzisz, cały czas, cały czas z kim...
Patrz, nie, nie da się wy... Nie da się wygrać fajta! Nie da się wygrać fajta z nimi!
<clears throat>
Cały czas z kimś walczysz, patrz, z tobą, piłka znowu do nas.
Patrz, nagle się prują, nagle
Patrz, z tobą, z
Ty, no co jest,
się...
tobą znowu do
Nagle jest źle,
kurwa?
nas, no daj spokój.
nie?
Przecież sto procent sytuacji piłka jest odbijana do was.
Nie, my nie możemy nic zrobić, kurwa! Wy nie macie modeli postaci, kurwa, siemiolatkowie!
Ty nie masz skilla w piłkę, kurwa, co ty...
Bez kitu.
Ty, kurwa, nie masz modelu postaci, kurwa! Spierdaj! O, dobra, piłka w grze.
Piłka w grze, ale popatrz, czekaj, Dariusz Szpakowski. <clears throat> Megambe.
No i jak to przeleciało?
A jak podał do Jawana.
Pasik, pasik do Karolka.
<laughs>
Nie, to jest żart, to jest żart, że to przechodzi.
Ej, dobra, Bonitka!
Oj, znowu, oj, znowu Karol wybił,
Leci
No i czemu to
dziękujemy.
tiki-taka.
przechodzi?
Tiki-taka barcelońska.
Kurwa! No czemu to przechodzi przez nogi? Co ja mam, kurwa, dziury?
Oj, z Karolem, no powiesz, no powiesz, że na siedemdziesiąt osiem sytuacji to
Zamknij p*** i graj, kurwa!
Dobrze.
się nie zdarzyło.
Stary, po prostu przegrywasz stykowe, przegrywasz stykowe, przegrywasz stykowe.
Zamknij p***. Nie umiesz grać, to p***, kurwa.
Jak stykowe, co ty p***isz, to jest sens?
Stykowe sytuacje przegrywasz.
Na, na sto procent sytuacji przegrywamy sto procent.
O kurna.
Spokojnie, spokojnie.
Bo ona za mocno leci, napieprza jak walnięta. A no i dobra, dawaj, dawaj dalej, dawaj dalej.
Chłopaki se podają chłop w narożniku piłkę.
<laughs>
Mi się dobrze gra. <laughs> Mi się dobrze gra.
Pa, jak Iwan uczy kolegów, jak robić podanka.
Proszę. Podkręcona piłka.
I co zaraz, zaraz mi kurwa przez nogi przeleci.
Nie.
O, mówiłem!
No.
Ja ale to jest żart!
Bo masz z***ny model postaci, człowieku.
No ty masz zjebany kurwa internet z gówna ulepiony.
Co ty gadasz, człowieku?
Żulu jebany.
Patrz, wyszedłem z piłeczką
No
Dobra, no kurwa, bo
idealnie.
za na naszą stronę wypada przecież.
nam... Bo mamy dziurawe nogi, kurwa, na twoim pingu z No patrz!
Ja pierwszy do niej dopadam.
No co ty pierdolisz? Nie mogę, kurwa. No co ty gadasz za głupoty?
Przecież ja mam wszystko wyliczone. Kurna, chciałem go obiec.
Oni nie podają do siebie w ogóle, nie?
No właśnie, to jest zero, zero teamplayu.
Jak nie podają do siebie?
Tu jest jaki czas gry? siedemnaście lat, czy...
Yy, do trzech gramy, do trzech gramy.
<laughs> Dopóki, dopóki ktoś przed, przed kąpem, kurwa, nie umrze.
Kurna, Krzysztof.
Ło!
To są...
Znowu styk z Karolem, znowu przegrałem. Kolejny raz.
Nie, nie przegrałeś, byłem szybciej.
Ar...
Dobra, dobra, dobra.
Zamknij p*** już, bo mnie wkur...
A byłeś szybciej, ta, ta, ta.
nie? Nie umiesz grać, to kurwa p***.
Paku, nikt kurwa nie umie grać w piłkę oprócz Iwana.
Drugi w kulach, był drugi w kulach.
Ja p***, każda dobra akcja to jest on, kurwa, Bóg skina.
No.
Pie...
Teraz znowu
Nie.
No nie no, kurwa, no!
Mati znowu przegrał!
Bo ja ty wy, bo jak wy tego jeszcze nie wy...
Bitka! Bitka pomiędzy Lukaku i Ibrahimovic.
Jak wy tego jeszcze nie wygraliście, kurwa?
Nie!
Jak wy przebijacie modele postaci na wylot, kurwa!
Nic nie bijamy, ktoś jest...
Karol trzymał W tylko!
Ty
Ktoś jest...
Przez całą akcję!
przebiłeś...
O, znowu...
Ty przebiłeś se rękę jak pan Ząbek w pytaniu na śniadanie.
Co ty pierdolisz? Pan Ząbek!
<laughs> Nie, byłem
No i no nie wiem!
Był
szybciej, Puzon!
Teraz...
szybciej, ja to widzę.
Nie, no nie mogę, kurwa, szybciej w kulach, był drugi w kulach.
Co wy gadacie, no żenada, nie?
No teraz też był szybciej?
No tak, bo
Tak był.
Ta,
stałem.
Teraz Gilathis był szybciej.
normalnie, kurwa.
No, Jolanta,
Ta,
Ta, ta.
widzisz?
I teraz też ja byłem szybciej.
ale...
No. Pa, pa, ładnie podajemy sobie.
Kurwa, nie wiem, gdzie jest piłka, nie mam pojęcia.
Pan Ząbek.
Patrz, jak go zrobiłem, Joga Bonito! O kurna, teraz on mnie zrobi. A jednak nie.
Ej, ale byłem i sekundę szybciej albo wolniej.
Oj, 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 oj.
No to nie jest sekunda szybciej, że ja kurwa przyjmuję na klatę, a piłka za mnie leci.
Przecież przyjąłeś złą częścią stopy.
Dobra, wypierdać. Odejdź i dawaj ci jadę.
Jak dla mnie, jak dla mnie pierwszy mecz był ciekawszy.
Tak, zdecydowanie.
Ja, no przynajmniej kurwa kosy, wiesz co chodzi.
Ja...
Pyk!
Nie,
Nie no ku...
Ja pa koniu!
no nie wierzę.
Ja pa
Krystian
O, Karola, dobrze!
koniu!
jakimś cudem nam trafia, to jest amazing.
Patrz kurwa, bany hopy, bany hopy, młody chłopaku, co? Nie widziałeś takich rzeczy?
Ten człowiek ledwo biega, a on nam bramkę strzela.
No, ledwo biega. Jak widać, wystarczy mieć po prostu kurwa skilla, tak? Dawaj Jurek, walczymy, jemy się.
Nie mów tak, tato.
Dawaj, robimy ich!
O Jezus.
Dawaj, kop! Nie tu, nie tu.
Dobra.
O Jezu, dobra.
Proszę.
Pyk! Patrz!
Pyk, cyk. Jeszcze raz.
Pyk!
One more?
Pyk!
One more?
Dobrze? O, o, o! Przebił go, przebił, ale, ale jakie szanse na przebicie tutaj były?
O!
Na wylot, pan Ząbek.
Kurwa, przebiłem ci rękę, przepraszam. Ej, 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 ej!
Przybiłem ci rękę.
Ware, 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 ware tutaj!
Wart.
Nie, dziewięćdziesiąt pięć, ty kurwa, nie wiem.
Nie no.
O, ty k***a, już, ty k***a.
O ty kurwa.
No. Dziadu ty. Melchior.
Dziadu, ty!
Apostolik.
Wypalaj! Wy...
Melchior.
Dawaj, Mati.
Bum! Pomiędzy kurwa...
Typowy dzień na stadionie Legii.
<laughs>
No i znowu przegrałem, no!
Kurwa! I skaczę!
By.
O, to ty był szybciej!
O ty kurwo Iwan! Zero pingu śmieć!
Joga Bonito!
Zero pingu śmieć! Zero, ty nie, nie, nie!
Messi! Messi!
Easy.
Widzowie!
Easy.
siedemdziesiąt procent,
Widzowie!
Nie, kurwa, dawaj!
siedemdziesiąt procent razy mamy.
Poczekaj, posłuchajmy k***a specjalisty od piłki nożnej.
Ja to załatwię, ja to załatwię, kurwa! Ja to załatwię!
Posłuchajmy specjalisty.
Ja to kurwa załatwię! Spokojnie, Krystian! I pies swoją!
<laughs>
E, kurwa.
<laughs> Tego, jak po przegranym meczu, dawaj go!
Chodź tu! Nie będziesz tak się zachowywał na meczu!
Widzowie!
Dobrze!
Nie będziesz tak robił!
Kibole dwa tysiące dwadzieścia cztery i to nie jest koloryzowane.
Ja to załatwię!
To nie jest koloryzowane.
Dojeżdżamy go!
To nie jest koloryzowane.
Jak mój ulubiony zespół mógł przegrać? Nie wytrzymam, muszę się wyżyć!
No!
Ja
Dawaj!
Nie no, priwiet maleńki.
Dawaj go! Nie mogliśmy tego przegrać.
Ej. Ej, Karola chyba usunęliście całkowicie z gry. <laughs>
Jak? Jeszcze trzeba ciebie usunąć.
Wbiliście mu kosę za mocno, chyba umarł w szpitalu, wiecie?
Dobra! No dawno chciałeś grać, co uciekasz?
<laughs> Chciałem grać.
Co uciekasz?
No chodź.
Cześć, zatrzymam go!
Widzowie, są kłopoty, są kłopoty.
Słowa mu dałem! Dobra, nie będzie takiego, jak
Dawaj go, dawaj go,
Dymają
mogę
dobrze.
mnie.
przegrać? Jak mogę przegrać w piłkę?
Właśnie.
Muszę się wyżyć, muszę się wyżyć.
Drugi w kulach. Dobra. Dobra, widzowie. Powiem tak. Do, bez cheatów dostali taki wpierdziel, że się posrali. dziewięćdziesiąt pięć
Ta, bez cheatów,
No,
dostał kosę,
ale za to na lagach
dobra!
że nie
Jakie
jakichś, no.
wrócił.
cheaty, jakie cheaty!
Dostał taką kosę, że nie wrócił. A ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję i się.